Wardrobe.
Witajcie na mojej remizie.
No się, posuń dupę.
Witajcie w mojej remizie, kurwa.
O Jezu, ale jesteśmy bardziej clumsy niż kuźwa w tym.
Tam.
No, strasznie ciężcy.
Zakładaj maid outfit. <clears throat> Zakładaj maid outfit, proszę bardzo.
O Jesus.
Już.
Nie wiem, czy ja go mam.
Masz. I masz go ubrać.
Aaaa!
<laughs>
Widzę.
Zakładaj chucken.
Widzę to.
Jak nie założysz, to nie gram z tobą w tą grę.
To kotka słyszę.
Coś ty założył.
Siema.
Coś ty na siebie założył.
Jestem żabką.
Jest i on!
Jest.
<laughs> I z hełmem strażaka jest. <laughs>
Chodź tu do nas.
Ale
Chodź tu do nas
Rocky, gdzie jest twój hełm strażaka,
zanim...
pokojówko.
kurwa?
Jak
Właśnie jesteśmy
Bezpieczeństwo przede wszystkim, ubieraj ten hełm strażaka.
jest mój hełm? O, jest mój hełm.
strażakami. Chodźcie, panowie.
Ubieraj.
Panowie, chodźcie.
Żeby cię zaraz spódniczka tutaj nie
Chodźcie.
Ubieraj, kurwa.
przewiała.
Chodźcie tu. Weźcie do ręki kota.
Jesus Christ.
Można?
Po co kota?
Można wziąć do ręki. No.
Why?
Weź kota do ręki.
Aaaa! Puszek nie gryź tylko.
<laughs> Co się z wszystkim?
Aaaa!
<laughs>
<laughs> Jak się wigluje.
Daj mi go potrzymać.
Proszę. Już mnie
Jak ucieka, jak
Bierz go!
podrapał.
spierdziela. Łapię go.
Łap go, łap go, łap go, łap go!
O Boże. O.
Jesus.
Ja go trzymam stabilnie. O Jezu, okej.
A ty, no już niestabilnie.
No właśnie. Musicie przejść szkolenie. Chodź, Puszek, kuźwa. Idziemy na Musicie przejść szkolenie, chodźcie.
<laughs>
Ej, jakie ciężkie puszki, patrzcie, no nie mogę.
Dobra, idę na szkolenie.
Ej, a mi się nie ładuje training center.
Jak się włącza szkolenie?
Dobra, panowie, witamy w mojej remizie. Tu musicie przejść szkolenie. Tak się wspina.
Sos ops.
A co się stało z twoim głosem?
Z jakim sosem, wariacie?
A, bo na akcji straciłem. Pożar mi wypalił gardło.
Na akcji straciłeś głos.
Tak. Jak
Kurde.
Okej.
znacie Human Falla, to tutaj też będziecie umieli grać.
To jest bardziej takie opóźnione, bym powiedział.
Tylko że ja pierwszy raz gram na myszce i klawiaturę w takiego typu grę.
Tak. <laughs> Ej,
A jak się to?
Okej.
patrz, patrz, patrz tutaj na film masz instruktażowy. To jest to, co znamy i lubimy.
Okej.
W sensie...
Chucken.
O nie, czy to jest...
No patrz na film.
O god, to jest to wspinanie się głupie.
Nie! O wow.
Oni to tutaj skultywowali.
<laughs> Yep.
O god.
Jest łatwiejsze. O, ty spryciarzu tam, dobrze.
<laughs>
Ej. O Jezu, ile to się kuźwa będziemy wspinać.
No nie, no to jest głupie.
<laughs> Jak fajne.
No i co mam zrobić?
No musisz się rozbujać.
Ta, fajna.
No super jest.
Kurde, zajmie nam to wieki. O, jestem, ta spólnica mnie spowalnia.
Kurczaka, bo się tam.
Wspólnica?
Ból. Cześć.
Chłopie, no masz tutaj filmik instruktażowy.
<laughs> Cicho siedź! Już przeszedłem.
<laughs> O! Air control!
Air control.
Air control.
Ojoj.
Jej!
Jaj.
Ej, ciężko się tym steruje.
No ciężko, jest ciężko.
Ja.
O, trzymam się.
O!
Chucken!
No
Pomóż mi!
Co tam, Max?
kurwa!
Pomóż mi!
Pomóc ci? Czekaj, rzucę ci materac.
Skaza!
Rzucę ci materac, masz.
Idę do was.
Skaza, bracie! Pomóż mi!
Long live the king! Czekaj, to muszę materac wziąć.
Aaaa!
<laughs> No materac chciałem na ciebie rzucić, kurde.
No, ale let's go!
Goodbye.
Idziemy stąd, kurde.
Ui. <laughs> Nie ma wstępu.
Umiecie już.
<laughs> Tak.
Umiemy co nieco, ja muszę się przemalować na fioletowo, jestem ten.
Przemaluj się. Panowie, ogólnie w tej remizie jest jeden sekret, który musicie znaleźć, zanim przystąpimy do misji.
Kurde, ale jestem kuźwa clumsy strasznie.
No.
To jest X.
Nie, ten sekret jest gdzieś w tym pokoju, tu.
No, kliknij ten guzik! O.
W tym pokoju gdzieś jest sekret. Musicie go znaleźć.
W tym pokoju jest gdzieś sekret.
Mam!
Ja chcę wziąć puszka okruszka z nami.
Mam!
To jest związane z tym, Rocky. Dobrze.
No właśnie widzę.
Jesus, jak on się wigluje.
O, niesie. Daj go tu.
Niosę kota.
Daj go tu.
<laughs> Jesus. A, what the fuck?
Chucken, to tu musisz go dać.
<laughs>
Puszek, chodź.
Masz kota. <laughs> Uuu, akwarium.
O, Chucken.
Ej, on przeszedł!
Chucken.
O, I see!
Ej, Puszek przez to przeszedł!
No, Chucken odkrył Amerykę.
Proszę bardzo.
Co jest?
Yeah!
O!
Ale ta spódnica mnie spowalnia, ja pierdzielę.
On przez to przeszedł.
Zobacz. Zobacz, co tu się dzieje.
O, pieniądze znalazł! O kurwa.
Pieniądze! Ej, achievementa dostałem.
Secret passage, okej.
To po co my mamy w to grać, jak już mamy
No.
Dobra, dawaj mnie jakąś misję strażacką,
hajs?
Idziemy na misję.
kurwa.
To ja będę prowadził.
O, no Max, <laughs> nie prowadź.
O się.
<laughs> Ty masz co?
Max, kurwa.
O Jezus, ja prowadzę już.
Weź się,
Właśnie o to chodzi.
Wow!
zatrzymaj to auto.
Wow!
No co ja baba na pasach?
Wow!
Jezus.
Hajto, ogarnij się!
Wow! Wow! O nie!
What the fuck, man?
Nie no, Hajto rozjechał babę na pasach i nie poniósł żadnych
<laughs>
Gdzie musimy jechać?
konsekwencji.
O.
Musimy pomóc w przeprowadzce, nie?
A, o wow, strażacy mają pomóc w przeprowadzce.
Co?
Wow.
No zanim zaczniemy ratować świat, no musimy zacząć od
Świat, chyba
A przecież
przyziemnych rzeczy.
miasto.
Świat będziemy
mamy dojechać gdzieś?
Kim mamy ratować świat?
ratować. Nie.
Ja będę wam wyciągał.
Dawaj meta.
I każdy kartonik ma swój obrazek, który mu nie tu, do domu!
No wiem, idę do domu.
Idziesz do garażu.
Z garażu idę do domu. No czemu to się nie chce otworzyć?
Wow.
A faktycznie jest łatwiej na myszce i klawiaturze.
No.
Ha! Ale jaja.
To jest łazienka.
Otwórz te drzwi.
Dobra.
Łazienka jest tutaj.
I wanna.
Ja mam sofem. Ja mam sofem. No, sofem.
Z sofem? Sofem?
Dobra, ja mam wannę.
No.
Czemu ty kuźwa idziesz najdłuższą możliwą drogą, Chucken?
<laughs> Bo mogę, kurwa, wyznaczam z własnej ścieżki, kuźwa.
<laughs> Jak mnie miota, jak szatan.
No. <laughs> Max, śmieciu! Otwórz te drzwi!
O wow.
Nie!
Gnojo!
Masz normalną drogę, idź normalną drogą.
Dobra, kurna, własnych ścieżek nie mogę wyznaczyć, no.
Nie ma kucheń. Gdzie jest kucheń?
Ty mnie pchasz. A, pod shiftem można
Tu jest kucheń. A.
Ja ciebie nigdy bym nie popchnął.
sprintować, a.
Tak, można sprintować.
Dopiero odkryłeś?
Teraz to odkryłem faktycznie.
Tu.
Sauce box.
O.
I have a sauce box.
Sosbox?
Sauce box, posuń dupę. No Max, śmieciu!
To otwieraj to!
Otwieraj te drzwi, śmieciu!
O!
You shall not pass!
Kurna, ja ci zaraz dam już shall not pass. Otwieraj to!
You shall...
Otwieraj to!
Mm.
Otwieraj to, kurwa! Gnoju!
O nie! Nie! Nie!
<laughs> O, przelaz.
Przeszedłem. Kurna.
Ja nie mogę.
Dobra, przejdź.
No.
Było brutalne.
Easy robota, kurwa. No jak to
Ej.
No, Rocky, na podłogę.
zanosisz? Na pole musisz!
Na podłogę.
Kurwa. Na podłogę!
Co jest?
O!
Jej!
Jest, panowie!
Mission complete.
Wow.
Idziemy stąd.
Pierwsza misja zakończona.
Fajnym
Jedziemy stąd. A, dobra, to automatycznie nas zabiera. Jedę na misję.
Ała, co robisz,
<laughs>
Wsunęło mnie.
gamonio, ty?
Ała! W tyłek dostałem.
Co robisz?
Sia.
O, siema!
A, gnoju, co ty robisz? Co ty robisz, gamoń? Max, kurwa.
Mis mokrego podkoszulka.
<laughs> O Jezu.
Mi z mokrego podkoszulka, ta.
Chodźcie, chłopaki. Jedziemy.
Dobra, jedziemy.
Jedziemy na mission!
Jestem aktywistą!
Kurde.
Nie rozjedziesz mnie!
A jednak.
Wow.
<laughs>
Dobra, chyba musimy teraz ugasić.
O, pizzeria!
O!
Io, io, jedziemy.
Dobra.
Io, io.
Io, io, motherfucker, jedź!
Wow, jaki trik zrobił!
Pięknie.
Jedź!
Jedziemy!
Jedź! Jesus. What the fuck?
A, no!
Jak ty prowadzisz, kurwa?
A, nie tutaj!
No prowadź!
Jesus.
Gdzie to? Gdzie jest pożar?
Po prawej!
Brawo!
Gdzie jest pożar? Tam jest pożar!
Po prawej masz strzałkę pokazaną, która mi się glitchuje nawet.
Io, io!
I oj.
Gasi...
Jesus.
O Jezu!
O, jest to!
A!
To!
A!
To! To!
Tutaj.
Gaś to!
Gasimy!
Gaś to!
Co ty masz za...
Co?
O nie!
A, to łapy twoje.
Nie rozjeżdżaj mnie, chamie!
Po gaśnicę kuźwa iść, a nie. Co ja będę gasił pożar sam tutaj?
No!
<laughs> O, jest
No.
A gdzie jest gaśnica?
kubeł wody.
To jest kubeł wody, tam jest gaśnica, zobacz, tam gdzie leje.
Ty, wiatrak, wiatrak, właśnie, wiatrakiem chyba można.
O, patrz, patrz. Jak przecież wiatrak to jest powietrze, to jeszcze zwiększysz ogień.
Zdmuchnę to! Zdmuchnę to!
O Jesus.
O!
<laughs> Wylałem!
Zdmucham to!
Czemu ty wylałeś wodę?
Zdmucham to!
To nie wiem. A hydrant przecież, halo. Odkręcić trzeba.
Nie wiem jak to, czy to Przydałby się włącz.
No ale nie mamy wunża. Chucken, byż kuźwa powietrze sprawia, że ogień jest większy.
Siema.
Czekaj, mogę ten hydrant wziąć?
O, jest ten, gaśnica.
Nie, nie mogę tego hydrantu.
Dawaj gaśnicą, Rocky.
Ty, <laughs> tutaj jest mój kolega!
Ja się zajmę ogniem od zewnątrz.
A! No, jest tylko jedna gaśnica, no. A to ja sobie
Jak?
<laughs> A tu więcej jest kolegów.
usiądę, napiję się. Napiję się kawki.
Co jest? Oni uciekają.
A może ja muszę go wynieść? Czekaj.
Zabrakło mi wody.
Kolego! Kolego! Przyszedłem ci pomóc, chodź.
Zabrakło mi wody.
No, nie mogę go wziąć. O, chodź kolego, pomogę ci.
Dobra.
Pomogę ci.
Gasisz, Rocky, tam?
Wynoszę go!
Chyba. O, łap.
Wynoszę go! O! Wynoszę w bezpieczne
Twój ziom.
Nie mogę.
miejsce!
To jest twój ziom.
Kurwa.
Idę ci pomóc, Rocky.
Ja wynoszę ludzi! Myk!
To ja trzymam na odwrót.
Gaś się.
Trzeba to dobrze złapać, no.
No właśnie.
Ja jestem ciekawy, jak oni się tu podpalili.
O, evacuate 3 people.
Chyba kawę chyba zbyt bardzo przypalili.
Jest! Trzy pipole, szybko!
Dawaj 3 people.
Jakie sztywusy!
Puść go! Ja go trzymam!
Jakie sztywusy!
Kurwa. <laughs> Max, ja go trzymam.
Ech.
O!
No co jest?
Rocky!
Aaaa!
Odciągamy.
Co jest grane? <laughs>
O!
Jesteśmy...
<laughs> Co jest?
Okej, no Rocky, nie, nie.
O!
Oh my god. Hydrant wywaliłeś, ty! Dawaj.
No, zostaw mnie!
Dobra. Mission complete, save the pizza.
No nie, no chciałem umyć.
Yeah!
Ty!
O, siema.
Czy ja tu widziałem psa?
Jaka jest?
I właśnie, można tu wyjść.
Piesek!
Gdzie?
Stejki!
Tutaj. Czy mogę budę mu wziąć?
Wyjmij go.
Nie mogę go wyjąć.
Czy ktoś chce pieczone stópki?
No, o, Max, spierdzielaj, zejdź ze mnie, kuźwa, złaź, ty gnoju.
Wyjmij go!
Siema.
O wow, Jezus!
Jedziemy na misję.
<laughs> Git, no.
Ała, jak mogłeś?
O, move along the tunnel A.
O!
Jest.
Co to jest, jakiś horror jest?
Okej. <laughs> Tak.
Musimy kanały udrożnić.
Okej.
No
To jest tu auto.
It's a me Mario.
It's a me, Mario.
Ech. Nie mogę prowadzić. O, dobra.
Yahoo! O.
Tylko gdzie musimy jechać?
No jest napisane, move along the tunnel A1.
To fuck.
O jest.
Nie, nie zrobimy. No przez... Nie trzymaj, puść mnie!
No.
Puść moją drogą spódnicę!
<laughs> Ja wiem, jak to otworzyć.
No to otwórz, a nie, kurwa.
Ta, zobacz.
Aha, okej.
Wow!
O, wow.
Aha.
Chodźcie, panowie, musimy wykonać...
Dobra, ja chcę autem tutaj przyjechać.
Tak, ja też tak właśnie pomyślałem.
Autem?
No!
Tak. Będzie szybko.
Nie!
Tak,
Nie możecie tu autem wjechać.
Jak nie?
będzie szybko.
Nie pozwalam wam.
Ja na bagaż.
Ja chcę prowadzić.
Nie pozwalam wam wjechać tu autem.
Jedziemy.
Nie pozwalam wam.
No przestań się mnie trzymać, <laughs> gnoju.
<laughs> Nie wejdziecie tu. Nie! Nie!
Jedziemy, jedziemy, Max, posuń dupę.
O matko! Nie! Nie! Ała, ała, ała!
Jedziemy przez kanały, kurwa.
Przejechałem.
Nie przejedziemy dalej.
Find a way to remove deadbolt.
No muszę się czegoś trzymać, żeby nie wypaść.
Ała, no przestań! Jak ty jeździsz?
No puść mnie!
Security, już.
Kurwa. Security room.
Tutaj, o, tu trzeba chyba. Pomogę ci. Otwieraj.
Open, close. Open w tą stronę.
Otwieraj.
O Jesus, ale to wolno leci.
I?
O!
O!
Co jest? Co to jest?
Proszę bardzo.
Otworzył. Co tu trzeba zrobić?
Chyba trzy drzwi trzeba otworzyć, I guess.
Jak się wychodzi z auta?
Tab.
Tunnel block control, emergency, a trzeba zrobić ten.
Tab!
Co jest?
Pomóż mi wziąć te pudła!
<clears throat>
Pomóż mi wziąć te pudła, to będzie szybciej.
Wchodzę.
Mam problem.
Czy masz problem?
Noga mi <laughs> utkwiła w karoserii i nie mogę
Utkot, puść
Dawaj,
wyjść.
mnie!
dawaj, lecimy do góry.
Puść mnie! Ja się tu bujam!
No.
Gdzie?
Co ci się stało? What the fuck?
Ten czajnik!
Pokaż. Tak, czajnik poleciał.
Co jest?
Co jest, gościu?
Nie mogę wyjść.
Co ci się dzieje?
Noga mu utknęła. Czekaj, chyba auto trzeba chyba poprowadzić.
Noga ci utkła? Dobra.
Brother, I'm stuck.
Wyjęłaś z tego auta!
Ej, no weź, kuźwa, moja droga sukienka!
Nie mogę. Ała. Ja się...
Trochę.
Jeszcze jedno pudło, Max. Uwaga.
Po co? Po co? Ja już się robię tutaj,
Ale będziesz mógł
Ej, ale szybko.
zobacz.
skoczyć. O.
No po co? No ja się już tutaj rozbujowywuję.
Jak tam zjeżdżam?
Odejdź mi stąd.
I stąd możesz skoczyć.
The fuck?
Ale ja się rozbujowywuję już.
No ale stąd możesz skoczyć.
Rozbujowuje.
Dajesz.
Zobacz. No ale zobacz, już jestem. Dobra.
Jesteś, jasne.
Rozbujowywałem się.
Rozbujawowałeś się?
Tak, tego nie chcę tutaj, won mi z tym.
Wow.
Mhm.
Uwaga, naciskam guzik.
Klik.
Emergency release.
Klikłem. Coś
Klik.
Block control.
czuję, że skrzynki mogą być nam potrzebne jeszcze.
A i chyba teraz odsuń się. I chyba teraz to trzeba?
O! Ale szybko!
Oh shit, oh shit, oh shit, oh, okej.
Ale szybko!
Co?
Dobra, dobra, dobra.
To się zjeżdża po tym slajmie. Jak się szybko ten jedzie.
Jest.
A, Max, puść mnie.
Jest. Ja przecież nie trzymam. To ty mnie trzymasz.
Trzymasz mnie! Kurwa. Dobra.
Autem, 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 no. Jedźmy tam autem.
No, Max, siadaj.
What the
No nie, nie, nie chcę siadać. Let's go.
Dobra, jedziemy!
fuck? Chodźcie tu, tutaj.
O, Jesus.
Co mamy tu zrobić?
Chodźcie tutaj, tutaj chodźcie.
Jedziemy! O Boże.
Fuj.
Ej.
Co mamy tu zrobić? Co ty tam robisz? Ej, <laughs> co robi?
Jedziemy!
Oh my god!
<laughs> No zobacz, jest dziura i... <laughs>
Trzeba wyjść po drabinie, tak by the way.
Wow.
Tak, trzeba rury ściągnąć i musimy zamontować.
Nie mogę wyjść z auta! What the fuck?
A tu leżą rury. Ej, wiem! Wiem, wiem, wiem. Tu, patrz, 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 patrz.
To trzeba tu.
Jest, tak. Tak, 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 tak.
Okej.
Kurna, ale łamigłówka. No, wskakuj tu, kurwa, ta...
O, widzę, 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 widzę.
Ej, Rocky, nie łap mnie za sukienkę, kurna, ile razy mam ci mówić?
<laughs> Chciałem zobaczyć, co jest pod spodem.
Ej, faktycznie.
No
To, co macie na dole, trzeba dać tu na górę.
Ej, yo.
Jak?
Nie wiem.
No. Chodź, kolego, pomogę
Zrzuć, zrzuć.
No nie, ale...
ci, uratuję cię.
Tylko prąd tu potrzebuję. Jeszcze.
Gdzie? No tutaj trzeba zamontować, tu gdzie idę teraz, tak?
Boże, chodź.
No, o tutaj, gdzie ja jestem.
No, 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 no.
Potrzebuję tutaj.
To jest jakiś w ogóle nawiedzony kolega.
No wiem, ale jak...
On jest bardzo sztywny.
Jak to zamontować?
Nie mogę go zdjąć.
A masz taką?
Nie możesz go zdjąć? Mam tutaj takie coś, ale...
To jak rzucił, jak
<laughs> Jak rzucił tym.
<laughs> No bo mnie denerwują tu.
mietnął. <laughs> Bajzel jest.
Dobra, no ale jak ja ci to rzucę, to to się nie zamontuje chyba to.
Na dole jest rura do góry. W ogóle zauważyłem.
No wiemy, mówimy o tym i się zastanawiamy, jak to
No.
To musi nam ktoś co podać.
zamontować to. O, czekaj.
O.
Dobra, weź to złap.
No, trzymam.
Trzymasz, dobra.
Ja chcę sobie mościk zrobić, ale nie mogę.
Złap od dołu to.
Musisz tam wejść na tą rurę chyba, no.
O właśnie.
Nie chcę tak tego robić. Ty, bierz to. Czy tylko ja się ubrałem adekwatnie do naszej roboty?
Ja chyba też. <laughs>
No, w sumie do tej tak, hydraulik.
Cicho siedź. Sam chciałeś, żebym ubrał maid outfit.
O Jezu, zaraz spadnę, zaraz spadnę. A!
No dawaj tam na górę.
<laughs> Zaraz spadnę.
Nie mogę wejść. O Jezu. <laughs>
Jezu.
To były skraki.
Cicho bądź. <laughs>
Voice crack versus czajnik.
No nie mogę się wspiąć.
Na pewno to tutaj trzeba?
O, jestem.
No trzeba.
No tak.
To pudełko dajcie może.
W sumie na pudełko, dobra, mam, dobra.
Jakie... No, pudełko, pudełko.
A to pudełko da się?
Przynieść.
Ej, czy ja tego walwa mogę przekręcić?
O Jezu, ale mi się kamera buguje. Tak, można, Rocky, odsuń się.
O Jezu.
To ja przekręcam tego walwa. Przekręcam walwa.
O Boże. Boże mój.
O Boże.
Przekręcam walwa. O kuźwa.
Czekaj, muszę poprawić to pudło.
Panowie.
O.
A nie!
Nie! A, fuck off.
Panowie.
No.
Co?
O, przekręciłem walwa.
I?
O no nie! Czemu zrzuciłeś tego walwa?
Co jest?
Ty głupku!
Łamał się, kurna!
No to, ale czemu wrzuciłeś go na dół?
Bo się łamał.
No właśnie.
Bo był przekręcony i się łamał.
O, Rocky jest.
No dobra, to wskakuj.
Czy wskoczę tam?
Ale jak przetransportować ten drugi?
Bier moją rurę.
O. Dawaj, podejmij ją. Aaaa! O Bożu!
Co się stało?
O Bożu, abażur.
O, no chyba może lepiej zrobimy to tak.
Albo tak, no, ja trzymam, więc ty najpierw skocz.
Będzie bardziej stabilnie.
A może tym, co ja wam zrzucam? Takie barierki sobie zróbcie.
Nie, idź, idź, idź pan.
Nie?
Nie, nie, nie!
Kurde, te pudła są ciężkie.
A!
<laughs>
Durna postaciu. No durna postaciu wejdź tutaj.
<laughs>
Inaczej.
Okej, prawie spadłem.
No durna postaciu wejdź tu. O, dobra.
O, o, o.
O!
Nice. Trzymam. O, teraz.
Mam,
Teraz chwyć.
Dobra.
mam, mam, ale spadam! O, o, o! Trzymam, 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 trzymam.
Czekaj, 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 czekaj.
No nie mogę do
Dobra, dobra,
O,
tego.
dobra, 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 dobra.
dobra, powolutku przejdę dalej.
Ty jak?
Ja to spróbuję. Poczekaj, poczekaj, czekaj. Żebyś nie spadł.
No, ale ja idę przy ścianie nie spadnę.
Are you sure?
Jak tu masz to zrobić?
Czekaj, no ja mu idę pomóc.
No, musisz przejść obok mnie.
No jak nie mogę to wskoczyć w ogóle!
<laughs>
O, dobra.
Central Train.
Dobra, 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 dobra. Damy radę, damy radę, panowie.
The fuck?
Damy radę, damy radę, damy radę.
To jest takie ciężkie human fall flat. Nie, stamtąd możesz się wspiąć, Max.
No.
Tylko musisz się rury chwycić za tobą.
O, jestem, dobra.
Musisz przejść obok mnie jakoś.
Poczekaj.
<laughs> Cześć, co tam?
Wyluzuj. I nie przejdę.
A?
Jestem najbardziej na ukos stegowany jak mogę. Dobra.
Jestem.
Czekaj, czekaj. O!
No, podaj mi. Podaj mi ruru.
Czekaj, chwycić muszę inaczej.
Podaj mi ruru. Podaj mi ruru.
Czekaj, muszę inaczej chwycić.
Ujujujuj.
Podaj mi ruru.
Aaaa!
What? Podaj mi rurku tylko.
Ja nie wiem.
Podaj mi rurku, ja będę ją trzymał i...
To jest moje maksimum.
To ja cię trzymam, Rocky, nie? Żebyś nie spadł.
To jest max?
To jest moje max.
To chyba ja muszę wejść na rurę, albo ty musisz stamtąd.
Czekaj, mam, czekaj. Trzymam rurku, dobra, trzymam rurku, spokojnie, możecie wchodzić.
Okej.
Poruszę. Tak jest, tak jest, tak jest. Na luzie, na luzie, na luzie.
Ja pierdzielę. I trzeba na tą rurę po lewej chyba przejść.
No, chucken.
To znaczy, no tutaj, tu już jest na wprost, chłopaki.
Tak, tą podwójną trzeba wejść. No, tylko teraz ja nie będę mógł...
<laughs> Co tam?
No właśnie, Chucken, cofnij się i spróbuj.
Nie będę mógł jej... Musisz mnie pociągnąć.
No.
Ale nie skacząc.
Wow. Dobra.
Po prostu mnie ciągnij.
Ciągnę cię.
Mhm.
O karamba.
Wow.
Oa!
Trzymam też się ściany, nie?
Dobra, poczekaj, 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 poczekaj. Tu trzymam.
Coś idzie, coś idzie.
No co ty robisz, kuźwa mać? Puść mnie!
Ojojoj.
Sorry.
Puść mnie!
Ojojoj.
Mam rurku, mam rurku, mam rurku.
Okej, okej.
Dobra, odsuń się, Chucken, już.
Dawaj.
Tylko jak ja mam się teraz obrócić z tym wszystkim?
W tym kierunku musisz. Trzymam.
Dobra.
Niech ona tutaj będzie.
Możesz puścić?
Dobra. No, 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 no.
Podaj mi.
Powolutku, powolutku.
Czekaj, może ja bym przeszedł jeszcze, co?
Ja trzymam.
No to przechodź, Max.
To czekaj, czekaj.
Nade mną.
Przeskakuj. <laughs> Jakie to są puzzle.
Kurde.
Dobra, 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 jestem.
Trzymasz, Rocky?
Puść, puść, tak, tak, tak.
Ale jedną ręką tylko trzymasz, Rocky. Jedną, co dwoma.
Wezmę ci jeszcze od spodu.
Czemu mi nie wzięło?
Dobra.
O!
Puść, puść, Chucken. Dobra, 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 dobra. Trzymam. Dobra, idziemy.
Idź, idź, Max.
Okay.
Nie widzę, co jest za mną.
Zawaliście.
Co jest za mną?
Idź, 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 cały czas stoisz, jest rura.
Już stój, już stój. Przeskoczę, przeskoczę, przeskoczę.
Rocky musi przeskoczyć.
Dobra, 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 dobra. Ajajaj! Puść mnie!
Trzymam, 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 trzymam rurę.
No nie mogę, ja nie trzymam, to postać mi się zahaczyła.
Trzymam rurę. W razie W.
O, dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Puść rurę, puść rurę.
Może Max już puścić rurę. Ja ją podam, bo już jesteśmy przy tym.
A, dobra, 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 dobra. Tylko że ja się teraz nie mogę odwrócić. No, czekaj.
Odciągnę ją.
Dobra.
Okej.
Powolutku.
Bierzesz, Max.
Podaj.
O mój Boże.
Trzymasz?
Trzymam.
Jest!
Wow.
Aaaa!
Jesus!
<laughs> Jakie to było?
<laughs>
Ale udało się.
Yeah!
O, tak.
Move along tunele.
Move along!
Jest! A powiedzieć wam coś?
No.
To chyba będą 3 tunele.
Oh god.
Nie, nie gadaj.
Pokaż. Pokaż.
Nie, coś tu jest jeszcze.
O, jak skoczyłem.
Restore pressure.
No właśnie.
Pressure.
Prezurę.
Pleasure.
<laughs> Pleasure.
Restore pleasure.
Pleasure, ta.
<laughs>
Co, gdzie idziemy najpierw?
Ja pójdę na środek.
Ja tutaj na środek idę.
Dobra, tam gdzie... Nie, no tutaj tu się nie wykąpiesz. Otwieraj to.
Ja się nie wykąpię, Marcin.
Pressure stabilizer.
Nie mogę tego chycić.
O! O! O!
Co ty, Rocky, robisz?
Wow.
To jest to pływanie takie jacuzzi.
Otwieraj to.
No, nie mogę tego chycić.
Open. No open. Open.
O!
O.
Open door.
Open.
Otwarte.
Open close.
O, nice, nice. Co tu mamy? Co tu mamy? No, ale bardziej.
Pleasure stabilizer.
Może byś tak bardziej otworzył, żebyśmy weszli tu.
<laughs> No sorry, no. Myślałem, że są automatyczne.
O.
Przyciski.
Wow, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
Wow.
Tutaj przyciski.
Put the ball!
Ja pierdzielę.
Mhm.
A jakie fajne!
To jest fajne. Dobra, ja robię cały czas do przodu powietrzem.
No to dajesz, dajesz.
Teraz trzeba na drugą stronę.
No.
Czyli chyba to.
O, no, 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 no. Ja na razie puszczę. Gdzie teraz?
Dobra.
Dobra.
Gdzie teraz?
Teraz w dół znowu.
Gdzie teraz? Ale gdzie jest? Bo tu jest kilka dróg.
Do
Czekaj,
Tu...
przodu, do końca, do przodu, do końca, do przodu, do końca.
do końca. Nie, nie do końca, nie
Okej.
No do końca!
do końca, nie do końca, Rocky. Nie do... A, dobra, do końca.
Się kłóci jeszcze, nie?
No, <laughs> bo teraz zobaczyłem, że to jest przejście, nie?
To najpierw zobacz, a później się kłóć.
Bo ta postać
I bum!
I teraz max do tego.
tu. Jedziemy. Max maksymalnie.
Ihu!
Dobra, easy.
Dobra, mamy to.
To było
A to pomieszczenie
<laughs>
akurat easy.
jest, ej.
Dobra, pressure przywrócone tutaj.
No to jeszcze jedno nam zostało.
No i? A tu jest, no, open close.
Tak, jeszcze jedno. I będziemy mieli.
Open close.
I będziemy to mieli, kuźwa. A ten spadł.
Jak się sprintuje, nie można skakać w ogóle.
What the fuck? Help!
Jak?
<laughs> To jest Rocky.
Ja skaczę przy sprincie, co ty gadasz?
Nie mogę.
Co ty robisz?
No nie mogę nic zrobić.
Można skakać na sprincie, co ty kłamiesz?
Ono...
Czekaj, bo tu barierka. No barierkę zrobił, że nie można otworzyć, odsuń się.
What the fuck?
Okej. Otwieraj.
Otwieram!
Otwierasz z drugiej strony
Ta barierka
Kurwa.
zupełnie.
densuje.
O, fuck off.
Wow.
O nie, rura.
O Jezu Chryste.
O.
Tu.
Sponsorem odcinka jest Gabe Newell.
Gabe Newell.
Walwę.
Half-Life.
O, uwaga, będę robił coś.
Co robisz?
To chyba musisz przekręcić pokrętło.
Jestem przy walwie. Ta? Dobra, kręcę.
Ej.
W sensie,
Dobra. Turn to
Put
tu łamałem.
handle the main canal.
the handle.
Okej.
Aha. Czyli to była taka...
To był parkour.
A, to był parkour.
Ale...
A czy tego walwa mogę wywalić?
Tak.
No what the...
No, pachołki głupie przejść nie mogę.
Rocky, co jest gra?
<laughs> Nie mogę przejść.
Tędy się tak nie przejdzie chyba, Rocky.
<laughs>
Musimy skoczyć górą! <clears throat>
Turnuję.
Jak...
Czekaj, no poczekaj na nas,
No bo...
A, dobra.
no bo nie ma nas, no.
Właśnie.
Nie, no, what the fuck?
No idziecie czy nie idziecie?
Jak dupą usiadłem.
Dobrze, kask zabrałem do
A w
Dobrze.
roboty.
końcu.
<laughs> Jaki parkour.
Hello! Co tu trzeba robić?
Pchać.
A, okej.
W tym kierunku, w tym kierunku, w przeciwnym. Bez strzałka tam.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. A. Ale co my tym robimy?
Już, chyba.
Nie.
Nie, cały czas.
Co my tam robimy?
Jeszcze?
Nie wiem właśnie.
To może w drugą?
A, to jest close. To musimy w drugą chyba faktycznie.
No dawaj, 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 dawaj. Co tu się dzieje w ogóle?
Open, dobra, open.
A tam koleś na rurach kolejny jest.
Otwieramy.
Nad nami.
Ale co otwieramy?
Otwieramy coś, nie wiem co.
<laughs> Otwornik.
O!
O, jest.
O.
Jump in the transport pipe.
O.
Tutaj! Tutaj!
Na pewno tu?
Skakujemy!
Wow.
<laughs>
O, jak?
Nie wiem.
Jak go odbił?
Wow!
What the fuck?
Skakujemy!
Chłop co
Jej.
Transport pipę!
wrócił.
Jest!
No nie mogę
Jest!
<laughs> Stęskniłem się.
wskoczyć. Jesus, transport pipe.
Transport pipę!
Biegnę.
Ej, co tam
O Boże,
Dobra, mamy to.
jest? Cześć, co to?
nie mogę się ruszyć, pomocy!
Czekaj, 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 co to jest?
Ej.
Co to jest? Co to jest? Co to jest? Ja to muszę, to jest jakaś znajdźka chyba.
O nie!
Mission complete!
Mnie to wciągnęło. Co jest?
Znalazłem jakiegoś... Kość znalazłem. A dobra, nie jest potrzebne.
Ja już poleciałem gdzieś. What the hell?
Dobra, lecę stąd. Koniec misji na dziś. Mam dość.
Idziemy do transport pipę.
Lecimy stąd. O
No dobra, a
Juhu!
Bożu, Boż mój.
co dalej? Bo wróciliśmy na spawna.
Gdzie jesteśmy?
Na spawnie.
Czekaj, bo ja się muszę przetransportować jeszcze.
To jest mission complete. Możemy już wracać.
No.
Widzimy się w następnym odcinku.
A ja chyba przebiorę na następny odcinek tą sukienkę, bo ona mi przeszkadza.
Ładna jest przestań.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Dajcie nam znać, co sądzicie o gierce. Myślimy, że jest bardzo fajna, ale mamy dwie ostatnie misje i więcej na razie nie ma, więc może kiedyś się dodadzą.
Na chwilę obecną powiedziałbym, że tyle.